Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xing. A to kolejny odcinek serii Zagrajmy w X-Blades. Jak zauważyliście, jesteśmy teraz na Kamiennej Alei. O tak, już do nas strzelają. Poprzednio tutaj walczyliśmy chyba z takim lodowym przeciwnikiem. Nie wiem, z czego ich tu niszczyć. Z błyskawic. A nie, odrodziło im się życie. A, bo chyba pokonałem tutaj wszystkich. Ej, nieważne, nieważne. Dobra. Te błyskawice są całkiem fajne już teraz. Nawet przystępne obrażenia zadają. Zmieniam tutaj na teleport. Co? Ile to kosztuje? 4,5 miliona? Nie. Promień światła? O, naboje ulepszymy sobie. Szalone pociski. 5 milionów. No zaraz to kupimy. Bo jeszcze przebijają przeciwników i rykoszetują szalone pociski. To będzie dopiero sieka. To będziemy mogli więcej wrogów naraz ranić po prostu. Jeszcze tylko 10 tysięcy już jest. Dobra, naucz się. No okej. Teraz po prostu lepiej strzelamy. Dobra. Koniec tej zabawy. I te pajączki właśnie, one są chyba takie, że jak się do nich podejdzie, to one znikają i się teleportują w inne miejsce. Więc trzeba jest ich z dystansu. Nie. Teleportacja. To musi być. Musi być. Inaczej nie da rady. Dobra, nabijemy gniewu. Postrzelamy w pajączki. Postrzelamy w pajączki. No okej. Ciekawe, co jest za 300 tysięcy. O, już 300 tysięcy tu zdobyłem. Całkiem ładnie. Mhm. Dobra, biegniemy na drugą stronę.
<clears throat> Plansza jakaś nie jest bardzo trudna. Tylko jest troszkę już nużąca ta plansza. Ponieważ i musimy się naraz z łucznikami zadawać, ze strzelającymi właśnie pajączkami, do których nie można podejść ich tylko z magią. Albo pociskami, nie wiem. Nie będę sprawdzał. Mam też do czynienia właśnie z tymi bijącymi wręcz. Gdzie oni po prostu... <clears throat> No dzięki nim dostajemy gniewu więcej, tak. Ale też przerywają nam różne strzały. No teraz przez przypadek użyłem właśnie tego combo ze strzelaniem. To nie wiem, dwa razy czy trzy razy trzeba. Sprawdzimy. Przy strzelania. Naciśnij dwukrotnie lewy przycisk myszy i prawy. No, było. Dobra, koniec tej zabawy, maleńcy. <clears throat> Dobra, już jeden bar im został. Żyć. No ja dzisiaj wtorek już. O kurczę. Dzisiaj wtorek, a w czwartek... W czwartek będzie ciekawie. Naprawdę, to będzie jeden z najciekawszych dni. Przez ostatnie kilka lat. Niektórzy mogą się domyślać, co to jest. No i mogą też to przechodzić. No ale dobra, o tym dowiemy się w czwartek. O, była tu część artefaktu. Wrócić się czy nie? Zobaczę, zobaczę. Muszla. Nie, wrócę się pod tą część artefaktu, która gdzieś tam była. I jej nie zdobyłem. A tutaj też jest jedna część. Dobra. O, się zagapiłem trochę. Za daleko poleciałem.
Jeszcze tylko te duże statuy, nie niszczę żadnych dzbanków, ani nic takiego. Bo w dzbankach nie będzie na pewno artefaktów. O, jest. Aha, czyli jeszcze można zrobić kolejne poziomy. Warto wiedzieć. Dobra. Zdobyte. <clears throat> Okej, muszla. Muszla klozetowa. Nie, chwila. Opcję, jasność zwiększymy troszkę, bo jest za ciemno w ten wieczór. Okej. Znowu będziemy iskrzącego ostrza, czy tam iskrzącego miecza używali do niszczenia generatorów. Gdzie teraz? Tutaj. Dobra. Lecimy dalej. No tutaj chyba będzie, no tak, złota część. Znaczy część złotego artefaktu. No, nie zniszczyło na hita. Na strzała. No i spadłem. <clears throat> Kupiłem sobie nowy mikrofon też. Jednak jest on gorszy od tego, co miałem do tej pory i nagrywam tym, co miałem poprzednio. Teraz mam jakiś taki szajski razem ze słuchawkami. Nie, dwie dychy, trzy dychy max to mogło kosztować naprawdę. Okej, gdzie teraz? Może tam na górę? Nie, nie, nie doskoczymy stąd. Tędy wskoczymy. Okej. <clears throat> Ups, myślałem, że spadnę. Jebu, to ziemię. Dobra, tam byliśmy, tam byliśmy, na górze nam zostały tylko chyba.
I podczas używania tego iskrzącego miecza, chyba, to tło, jakie mamy podczas tej animacji, to jest właśnie, chyba bierze kolor, jaki jest nad nami, czyli teraz będzie taki, jak tam sufit. No, widać trochę taki kamienny kolor. Jak teraz wezmę tutaj na otwartej przestrzeni. Nie, niebo jest brzydkie, ale zobaczymy. Kogoś zbiorę? Jak jest? No, też niezbyt ładny. A później zobaczycie, o co mi chodzi. W kolejnej planszy może jak akurat będzie tak do zabicia paru wrogów. Ups, nie, już myślałem, że spadnę. <laughs> Na szczęście nie. A, to ci się teleportują, ich nie można zabić tak z bliska. A tak, ich można? <clears throat> Wow, mam mało żyć. Nie, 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 nie. Uff. Bo bym umarł. Gdzieś tam było życie, widziałem. Jest. Sobie nie skoczymy. Bo damage'a mieli niezłego. Nie, gdzieś jeszcze jest jakiś generator chyba. No jest, dlatego ich nie mogę zabić właśnie. No, wiedziałem, że coś nie tak. <clears throat> No, kombo mi nie chce wyjść. To znaczy uderzenie. Atak z wyskoku. Dobra, nieważne. Dobra. Tego zabijemy. Nie żyje. Teraz tych.
Jeden padł. Drugi pada za momencik, tylko sobie gniewu zbierzemy. Drugi pada i trzeci pada, zwycięstwo. I 3 miliony dusz na naszym koncie. Ciekawe, jaką mam następną planszę. Dobra, zbiorę już te dusze, co tam zauważyłem. Ups, chyba nie dolecę. A jednak. Okej. <clears throat> Skoczymy tu. Skoczymy dalej. <clears throat> Się zastanawiam, czy jeszcze poprowadzić kolejną planszę. Bo już to trwa 10 minut. Coś takiego. Czy nie? No, sprawdzę następnej planszy i wam powiem. A nie wiem, czy jakiś filmiku może nie będzie. Nie. Zobaczymy. Ostrze śmierci, no. To jest króciutka mapka. Trzeba po prostu biec troszkę pod kątem w lewo. No i nie można wpaść na ostrze. Bo nas potną. Dobra, teraz spróbujemy na raz to po prostu przebiec. Tylko w którym momencie? Teraz. No. Albo też można skakać cały czas i przebiec. I biegniemy. No, to już było chamskie. Przecież skakałem. <clears throat> Dobra, biegniemy. Nie, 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 nie. Tak nie może być. Poprzednim razem, za pierwszym razem chyba to przeszedłem. Nie. <laughs> Prosto na ostrze stanąłem. Ej, nie jest dobrze. A może teleport? Właśnie, będziemy teleport używali? Zobaczymy. Naładujemy sobie gniewu. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej. Teraz. <laughs> Ale sposób dobry, tylko myszką trochę mi zeszło. Sposób był dobry, naprawdę.
No okej. I lecimy. Nie, dobra. Spokojnie. Spokojnie. <clears throat> Teraz przebiegniemy normalnie, tak jak robiliśmy to ostatnim razem. Ostatnim razem nam się udało. O, będzie... No, <laughs> już było tak daleko. No dalej jest tak... <clears throat> Jeden taki moment właśnie, w którym nie ma żadnych ostrzy. Teraz. <laughs> Nie. Jakby było trochę dłużej, to to przyspieszę. Naprawdę. Dobra, jak mi się nie uda jeszcze z 6 razy, to przyspieszę ten kawałek. Od teraz. Jak zauważyliście, właśnie przyspieszam ten moment, ponieważ nie udało mi się tam jeszcze z jakieś 10 razy, nie wiem, może więcej. Aż mi się skończyło miejsce na dysku po prostu. I mi się uciął film. Więc akurat przed tym, jak mi się udało przejść tę planszę. Więc musiałem jeszcze raz ją nagrać, ale to dobra. Zaraz zobaczycie, teraz jest przyspieszenie. I wyciąłem też kilka scen, żeby nie było, że tyle razy podałem. I teraz jest już dobry filmik, który nagrałem dzisiaj. Znowu przechodząc tą planszę, ile się natrudziłem nad nią. Poprzedni raz przeszedłem ją nieco innym sposobem. Bardziej takim popisowym, finezyjnym, nie wiem. Gdzie każde ostrze przechodziłem osobno, nie skakałem tyle, tylko po prostu szedłem po tym walu obracającym się. Byłem taki z siebie dumny, aż w końcu zobaczyłem z prawej na dole małe okienko, w którym pisało, że zabrakło miejsca na dysku. Ale cóż, no dobra. To było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, oglądajcie, polecajcie mnie. I to było tyle w sumie. No to do zobaczenia. Jeszcze tylko podsumowanie poziomu, w którym nic nie ma, żadnych dusz oczywiście. No to na razie, ludziska. Heja.